Mi amore! Śpiewanie zostawię lepszym ode mnie, natomiast jeśli kochacie Włochy, to mam dla was takie cacuszko. Nikt o Włoszech nie pisze tak jak Natalia Rosiak, autorka bloga, którego kochają wszyscy miłośnicy Włoch, czyli Italia by Natalia. Jednak Natalia nie tylko opowiada o Włoszech za pośrednictwem swojego kultowego bloga, ale także pisze o nich przewspaniałe książki i właśnie nie tak dawno premierę miała trzecia opowieść o Włoszech, tym razem o Sycylii i wyspach wokół Sycylii. A mowa o przepięknie napisanej i wydanej książce Wyspy wokół Sycylii, kraina wiatru i wulkanów. Natalia Rosiak pisze o Włoszech z tak ogromną miłością i pasją, że czyta się te książki nie jak przewodniki. To nie są absolutnie zwykłe przewodniki. Te książki są jak powieści przygodowe. Coś absolutnie niesamowitego i już Wam pokażę, jak te książki są wydane. Ta o Sycylii mnie absolutnie zachwyciła. Natalia nie zostawia Was samych. Jest wszystko na temat organizowania takiej wyprawy na Sycylię. Jest wszystko o tym, co trzeba zobaczyć, gdzie zjeść, gdzie pójść. I zobaczcie, jakie jest to wydanie. Ono jest po prostu przepiękne, zdjęcia obłędne, zresztą autorstwa Natalii. Tę książkę można czytać i czytać. Absolutnie zachwycająca i naprawdę czyta się jak pasjonującą powieść. Kocham też to, jak wiele stron Natalia poświęca zawsze temu, żeby opisać ludzi, społeczności, z którymi ma do czynienia, bo jak lepiej poznamy kraj, jeśli nie właśnie przez jego mieszkańców. I to jest zawsze bardzo mocna strona książek Natalii. Tak więc ja z całego serca polecam Wam po prostu książki autorstwa Natalii Rosiak, ale szczególnie też tę najnowszą Wyspy wokół Sycylii. Jest... Dawno nie widziałam tak rzetelnie napisanej książki i tak przepięknie wydanej. Cudo, po prostu cudo. I dajcie mi koniecznie znać, czy wy także tak ogromnie kochacie Włochy.